Trwa seria spotkań z dużą liczbą bramek tego czempionatu. Okazja dla Constractu Lubawa, szansa na zagranie Sadowskiego na lewą stronę i gol! I mamy pierwsze trafienie dla ekipy z Lubawy. Zawodnik Szczecińskiej Akademii Futsalu. Jeszcze raz Fabian Janiga, dobitka i gol! Trafienie Mateusza Olszewskiego. Kraju natomiast Puchar Polski zdobyła raz w roku dwa tysiące dziewiętnastym. Dobitka Szczecinian, ależ gol! Ależ piękne trafienie Jakuba Żabkiewicza. Jeszcze jedna okazja dla konstruktorów, dobitka i gol! Nie dał już rady obronić tej dobitki Adam Śmigielski. Wołanych na, na Mistrzostwa Europy Seniorów. Jeszcze jedna szansa, dobitka i bramka! Szymon Sadowski zdobywa gola na trzy do dwóch. Tyczki. Kolejny świetny pressing na połowie rywali. Oliwier Nowak, Oliwier Nowak! Ależ wymanewrował teraz defensora S A F u Szczecin. Tego golkipera, jeżeli chodzi o drużynę trenera Miłosza Kocota, który i tak w tym spotkaniu może być dumny ze swoich podopiecznych. Wprawdzie porażka z ekipą konstruktorów, ale naprawdę kolejny solidny występ ekipy ze Szczecina.